Waga podłogowa do CFA SODA 1. Zanim zaczniesz napełniać zbiorniki ciśnieniowe, zamontuj w gnieździe do napełniania specjalny moduł z głowicą. Włącz przetłaczarkę dwutlenku węgla. Następnie przełącz wagę. Ustaw masę, przy której ma się wyłączyć napełnianie. Ustaw zbiornik do napełnienia na wadze i zabezpiecz go łańcuchem. Przykręć głowicę do zbiornika. Otwórz zawór na butli. Wytaruj wagę. Rozpocznij napełnianie. Wciśnij przycisk włączający pompę. Ustaw prędkość napełniania. Po napełnieniu pompa wyłączy się automatycznie. Zakręć zawór na butli. Następnie zamknij zawór napełniający i odpowietrz układ. Zbiornik jest napełniony i gotowy.